Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Dziś co Wam pokażemy? Słuchajcie, prawdziwego gastronomicznego autobota, brata Optimusa Prime'a, albo jak kto woli, dalekiego kuzyna kostki Rubika. Jak jesteście zainteresowani, oglądajcie. Tak jak mówiłem, pokazujemy Wam dzisiaj co? To jest zwykły wózek, wózko kiosk, ale zaraz zobaczycie więcej. Tak wygląda. Może nie jest to małe urządzenie, ma ponad 2 metry szerokości, 80 wysokie, 2,20 w tej chwili złożone, ale co się będzie działo dalej? Zaraz zobaczycie, co z tego powstanie. Tutaj sobie odsuwamy taki zaczep, spuszczamy ładnie podejście w dół, może to zrobić każdy, i zaczynamy na dół. Druga działa. No i zobaczcie, to złożyliśmy pełnowymiarowy dach, ale to jeszcze nie koniec. Otwieramy oczy. Tutaj spuszczamy sobie na magnesie, żeby nam się to nie zamykało, zamykamy sobie drzwiczki. Tył oczywiście możemy zabudować sobie teraz jakąś płachtą, jakimś czymś, żeby ochronić się przed pogodą. Natomiast można tym pracować cały dzień, dach jest szczelny. I co w środku? Teraz tak, przepraszam, zapalimy światło. Mamy oświetlenie. Co w środku? W środku mamy obniżenie na urządzenia. Cokolwiek sobie nie wymyślicie, to Wam zrobimy. Z tyłu mamy otwór, mamy specjalne przejście na to, żeby przyszedł tam kabel na prąd, czy też na butlę, to już jest obojętne. Na dole szafeczka zamykana na kluczyk. Zmieścicie, co Wam się będzie podobało. Dalej, mamy blat do sprzedaży. Wszystko zrobione pod klienta, także akurat tak sobie zażyczył. Półka kasowa. Tutaj co się dzieje? Zlew. Na dole będą zbiorniki, także jest wszystko zrobione pod sanepid, możecie być całkowicie niezależni. No i z drugiej strony znowu to samo miejsce na urządzenie, jakie sobie wybierzecie. No i co? Tak naprawdę dostajecie od nas produkt, który możecie w miarę łatwo magazynować. Jest na kółeczkach, oczywiście trzeba dwie osoby, żeby go przewieźć, ale da radę to zrobić. Jeżeli macie miejsce, czy to na ulicy, czy przed swoją restauracją, czy na jakichś eventach, rozkładacie naprawdę pełnowymiarowe, piękne stoisko, z którego korzystacie i zarabiacie. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Mam nadzieję, że to na Was zrobiło spore wrażenie. Jeżeli będziecie zainteresowani albo takim konceptem, albo czymś podobnym, albo ogólnie jakimikolwiek innymi rzeczami związanymi z mobilną gastronomią, piszcie śmiało, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia, cześć.